Posyp skórki z cytrusów solą, a podziękujesz mi później. Ten trik jest genialny. Dzięki niemu sporo zaoszczędzisz. Kiedy następnym razem będziesz miał ochotę na cytrusy, nie wyrzucaj ich skórek do kosza. Obrane spiralki wrzuć do gotującej się wody. Dodaj na samym początku dwie łyżki soli. Następnym produktem jest jedna łyżka sody. Dokładnie wymieszaj te składniki w garnku i pozwól im się kilka minut gotować. Teraz przelej zawartość garnka do miski, żeby mikstura ostygła. Skórki cytrusów już nam nie będą potrzebne. Aby mikstura była lepsza, wlej sto mililitrów octu. Powinno delikatnie się spienić. Dolej dwieście mililitrów płynu do naczyń. Na samym końcu dolej około dwieście mililitrów wody. Wymieszaj wszystko i przelej do butelek. Aby sprawdzić efekt, chodźmy do zlewu i nalejmy trochę tego płynu na gąbkę. Spójrz, jak genialnie się pieni. Nigdy nie miałam tak dobrego płynu do zmywania jak ten. Gwarantuję ci, że będziesz z niego bardzo zadowolony. Czyści i przyjemnie pachnie. Jest genialny do stosowania na co dzień.